O, cześć Michał.
Jesteśmy.
Walczymy za Polskę.
No, dzieci.
I dzieci, żeby miały dzieci przyszłość w tym kraju. Bo jak chcielibyśmy mieszkać na Białorusi, to byśmy tam wyjechali.
To byśmy dokładnie.
A tak to niech kaczor tam wyjeżdża.
Jego, jego, przerzu- jego przerzucimy przez ten płot, co sobie zbudował.
Z Dudusiem. Dokładnie.
Bo przez te dziury, co przechodzą ci emigranci z Białorusi, to on niestety już jest za gruby, się nie zmieści.
Dokładnie. Ty cienko pisie, ty! Czekaj, Michał, Michał. Uwaga, przyjechali specjalnie z Poznania, poznaniacy.
Hej.
Ty cienko pisie, ty!